Hejka, kochani, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I dzisiaj, kochani, pierwszy filmik, jak to powiedzieć, nie wiem, jak go nazwać, no ale dzisiaj mamy 1 września, więc pierwszy dzień szkoły i dzisiaj opiszę Wam, jak wyglądał mój pierwszy dzień w technikum. Jeśli chodzi to, na jaki kierunek poszłam, to jest to kierunek technik fotografii i multimediów. Jest to pięcioletnie technikum i ogólnie opowiem Wam, jak mniej więcej wygląda dzisiejszy dzień. Wiadomo, że to było tylko rozpoczęcie roku, więc więcej Wam powiem jakby w takim vlogu z kilku dni, z pierwszych dni szkoły. To tam Wam wszystko opowiem dokładnie, jak wyglądał każdy dzień, ale dzisiaj opowiem Wam mniej więcej, jak wyglądał mój właśnie pierwszy dzień, takie rozpoczęcie i tak dalej. Ogólnie ja miałam rozpoczęcie o godzinie 9, więc dosyć taka fajna godzinka. Myślę, że nie była ani za wcześnie, ani za późno, więc była to godzina 9. Ja pod szkołą byłam dziś o 8:30 i już trochę osób było. Ja też wcześniej, kilka dni wcześniej, no może nie kilka dni wcześniej, ale kilka dni wcześniej byłam na takim spotkaniu klasowym. Co prawda nie było dużo osób, bo chyba tylko 10, więc no ja mam 32 osoby z klasy, z czego 29 dziewczyn, więc tylko 3 chłopaków. No ale oczywiście wszystkich pozdrawiam, buziaczki dla Was. I ogólnie mam znowu wychowawczynię. Myślałam, że będzie jakieś takie, wiecie, przełamanie, że może będzie wychowawca, no ale trafiła się wychowawczyni. Na razie bardzo przemiła. Będzie uczyła nas angielskiego, więc jestem też ciekawa, jak nauczy nas tego angielskiego. Zobaczymy. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to był apel, wiadomo, ale ten apel był tak szybki, po prostu przedstawienie klas, jakiś tam gadka dyrektorki, że tak powiem, i tyle. Przedstawiła nam plan lekcji. Ogólnie powiedziała, że plan lekcji będzie się zmieniać co tydzień, więc okej. Jak plan lekcji ma się zmieniać co tydzień, no to troszkę dziwnie, bo nigdy mi się plan lekcji nie zmieniał co tydzień. Rozumiem, jakby się zmieniał raz na semestr, ale co tydzień? Ledwo udało mi się zapisać plan lekcji, który będzie do końca tego tygodnia, czyli na środę, czwartek i na piątek. Ledwo mi się udało po prostu zapisać. Więc no, mam nadzieję, że może nie będzie się zmieniał co tydzień. No bo jak już będzie co miesiąc, to już będzie spoko. Ale nie co tydzień, błagam, no nie, no taki może być.
No jeśli chodzi o osóbki, no to wiadomo, wszystkie przekochane, przymiutkie naprawdę. Jeśli chodzi o języki, jakie będę się uczyć, no to będę się uczyć rosyjskiego, angielskiego i polskiego, a co jest najlepsze, to ja wam po prostu muszę o tym, tylko mnie to tak zawsze cieszy, ale ja będę miała matematykę tylko raz w tygodniu, rozumiecie? Matematyka tylko raz w tygodniu. Co jest w ogóle hit, bo ja zawsze miałam codziennie matmę, a teraz będzie tylko raz w tygodniu. Naprawdę to jest przepiękne. I tak samo polski chyba tylko raz czy dwa razy w tygodniu, więc i tak jest nieźle, naprawdę jest git, więc to jest naprawdę cudowne. Jeśli chodzi o przedmioty, jakie jutro będę miała, to będę miała kompozycję obrazu, będę miała 2 godziny polskiego, będę miała również geografię i rosyjski, dokładnie. No nie wiem, co już ogarnęłam, chociaż kompletnie nie pamiętam jaka sala, więc będę po prostu łaziła za innymi, może inni zapamiętali, bo ja kompletnie nie słyszałam, jakie ona tam salę mówiła, więc nie wiem. No cóż, wiem tylko, że rosyjski mam w sali 9. Ale ogólnie powiem, że trochę się stresowałam i jak jechałam do szkoły, to powiem wam, że trochę się stresowałam, jak to będzie przed tym rozpoczęciem, ale powiem wam, że nie było źle, <laughs> naprawdę było bardzo fajnie, bardzo miło i no. Myślę, kochani, że już to na tyle w tym filmiku. Powiedziałam wam wszystko o mniej więcej, jak wyglądał mój pierwszy dzień w technikum, moje rozpoczęcie roku w technikum. Na pewno pewnie albo w niedzielę, albo w sobotę, albo w niedzielę pojawi się filmik z pierwszych dni w technikum. To wam mogę po prostu obiecać na 100%. No i co? Widzimy się chyba w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie jakieś jeszcze filmiki, które by was interesowały, na przykład o technikum i tak dalej, jakieś może vlogi czy inne rzeczy, no to piszcie koniecznie w komentarzach. Ja chętnie takie filmiki zrobię. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to tam na dole czerwony przycisk i dzwoneczek. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!